Okej, dobra. I widzowie, ja gram w taką grę. Chyba tutaj mogę wejść. Tup, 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 tup. Jak coś, to do mnie piszą ludzie na Discordzie. Cytrynowy gumbal za darmo. Oje, będziemy robić gumbala z tej fajnej bajki chyba. O, a nie tam gumbale są. To się zmniejsza? Nie. O, gumbale! Ej, ale czemu ja nie mogę przez to przejść? Może tak, tak. O! Co to? O, ale fajne. Co się robi? Dlaczego nie mogę przejść? Pomocy! Halo! Może tą stroną. O, dobra. Pam, pam, pam. O, gumbale się robią. Ja chcę. O. O, gumbale! Co to jest? Gumbal. Tak, nie chcę kupywać. Pipa. Ulala, czy mogę tu wejść? Nie, nie, nie mogę. Szybko, o 15 sekund to się. Która godzina jest? Aha. A to co? A Minecraft. Dobra. To jest? Co ty chcesz? No co ty chcesz? Co? O Jezu. Gumbale tu się robią chyba teraz tutaj. Klik. O, gumbale. O, Jezu, ale to jest... Ulala. Jak tu mi się zrobi dużo gumbali. Ale oni są dobrzy. Ile się nagrywa? Ała! Dobra, jestem chomiczkiem. O Jezu, ile gumbali mi się zrobiło. A ile się nagrywa? O Jezu, gumbale, teraz już może przyciszę sobie muzykę trochę. Chyba teraz będzie... No, co on tu robi? Ej, ale to moja fabryka, chodź tu. Aha, nie mogę przez to przejść. Ten chomik jest za mały, nie może przez to przejść. Dobra, ale jakoś przez to masz, dobra. O, gumbale mi się... O, gumbale lecą! Ła! To nie twoja fabryka, idź stąd, no jak przejść? Szybko, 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 szybko. Serio, jestem taki mały. Szybko, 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 szybko.
O Jezu, a nie mogę kupić. O, gumbale, teraz po dwa kuleczki lecą. O Jezu, ile gumbali. O mój Boże, co się dzieje? O, ale będzie klik, klik. Aaaa. Klik, no halo, klik, klik, klik. O tak, pieniądze są najlepsze. O nie, gumbale mi się zatrzymały. O Jezu. Aha, co się tam dzieje? Przecież otwórz. Nie, ja tego nie. Co tak długo to? Ha, ha, ha. 69 robuxów. Dobra. O tak, to będzie najlepsze. Widzowie, musicie zostawić teraz łapki dusze. Patrzcie, jestem. Musicie za to zostawić łapkę. No proszę. O tak, co się dzieje? Nie! No halo! No i co z tym? Oszukali mnie? No gumbale, ile teraz kosztują? Chyba więcej teraz kosztują. Jeden. Trzy. O, dobra! Razy dwa, razy dwa! Ha! O, tak. Widzowie, musicie zostawić łapkę. Ja robuxy wydałam. Nie, to jest za dużo robuxów. 69 to bardzo dużo. Co to robi? Halo? O dobra. Ja chcę kolejne gumbale sobie kupić. Chomik wydaje pieniądze na 5 minut, dobra. O Jezu, gumbal, robimy gumbale, czy mnie słychać? Halo, halo, halo. Dobrze, chyba musi mieć wszystko dobrze, bo jak teraz straci się super odcinek, gdzie wydałem pierwsze moje robuxy ever, forever, to musi być najlepszy odcinek.
Ja się dziwię tych youtuberów, co mają tak dużo robuxów. Na przykład Wojan chyba z miliard ma. On jest taki dobry. O, gumbale niech lecą, bo co ile minut? Mam 6 minut. Lećcie, gumbale! A to co to jest? Aha. O, gumbale! Ciupa ciupsi! O, ile pieniędzy, pieniądze forever. O, babać. 7 minut. Widzowie, my jesteśmy bogaci. Ała, co to nie chcę kupywać dzisiaj? O, muszę... Gumbal. O, taki czerwony leci. O, ale ładne to leci. Taki ula. Jaka tam się zrobiła pociąg. Ciu, ciu. Patrzcie, jakie ładne to za Robux. Jeszcze guziczek zielony mi się wyprodukował. O, ba, kolorowe. Musicie za to zostawić suba. Dobra, ile gumbali? O tak. Chomik, klikaj, chomik, chomik! O, ile musi... Ile pieniędzy? Ła! O. Chomik, klikaj! Tak, tapujemy, tapujemy! O, już nie ma. Aż pierdnął chomik. 8 minut. Aleluja! Razy dwa te za Robuxy robi. Opłacało się to kupić. Halo! Widzowie, musicie zostawić suba. Proszę, jak nie zostawicie, to będzie strasznie szło. Lepiej, żebyś, no fajnie by było, jakbyście zostawili, bo wtedy będzie wasze życie będzie 100 razy lepsze. <laughs> Nie, no scam. Nie żartuję. Tapujemy, tapujemy. O. Chomik, ła!
Ostatnio mamusia mi dorobiła Robuxy, dlatego mogę to sobie kupić. Mama mi dorobiła Robuxów, bo chciałem już dużo, bo byłem głodny i musiałem zjeść Robuxy. Tak, właśnie tak było. Tyle się nagrywa 9 minut. Aha. Tapujemy teraz, tapujemy! Bo! Tapujemy, tapujemy. Zdrowie! Łap! Ile się nagrywa? No to nie twój. Patrz, patrz, muszę się tobie Piet pochwalić, że kupiłem za Robuxy. Ale teraz Piet mi zazdrości, że mama mi Robuxy dała. Czy on mi chce pomagać? Tapuje? Nie, nie tapuje. A. A. Pieniądze! A. Ile się nagrywa? 9, 10. Ej, bo ja będę tam nie, wypuśćcie mnie! O, już bym się sprzedał prawie. O mój Boże. Tapujemy. Nie! Dwa na raz. Kurde, co będzie? O, tapujemy, nie? Ile minut jeszcze? 10 minut. O, papa się. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. O, ale dlaczego się kolorki nie zmieniają? Tapujemy, tapujemy, tapujemy. O, a nie, jeszcze jeden. O, pieniądze. O nie, ile, nie, to nie. To, ile, czy, ile się nagrywa? I nagrywa się. Lećcie, lećcie, lećcie. O. Squishy, ła! To się nagrywa. O, trzeba. Haha!
Ile? 12. Ja ciągle zapominam, ile się... O, co to za duża kulka? A nie, chyba takie są. Wydawało mi się, że była jakaś większa. Dobra, tapujemy! Tapujemy, tapujemy, widzowie! Aleluja! Ile się sprzedaje chyba, o to sobie kupimy. O nie, muszę drzwi otworzyć. Szybko, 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 szybko. Gumball! Lubicie oglądać Gumbala? Ja tak. Dobra, cicho. Teraz, teraz. Widzowie, zostawcie suba i łapkę, i suba, i łapkę, i dzwoneczek, i komentarz, i no, i.